Witam Państwa bardzo serdecznie i zgodnie z obietnicą nakręcam właśnie filmik odnośnie książek, które przeczytałam. Mam nadzieję, że spodoba się Państwu tak, taka forma, ponieważ każdy, kto mnie zna osobiście, bardzo dos- doskonale o tym wie, że bardzo lubię czytać książki. Uwielbiam wprost literaturę i po prostu nieraz opowiadam właśnie o tym, co to ostatnio mi się udało przeczytać. Są to książki, które będę polecała, ale też takie, których nie polecę, bo takie też się zdarzają. I tutaj na pierwszym miejscu zacznę od tej właśnie pozycji. Są to bajki Walta Disneya, Najpiękniejsze bajki świata. Dlaczego zaczynam od tej właśnie książki? Już tłumaczę. Dlatego, że jest to bardzo stara książka, ponieważ no, powstała w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i przede wszystkim ma duży format, piękną, piękną, twardą oprawę, a najważniejsze, mimo tego już to jest, że tak powiem, książka dla dzieci, skierowana do nich, ale jak wi- widzą Państwo, chętnie do niej często wracam. Już Państwu pokazuję, co przykuwa największą uwagę. Największą uwagę przykuwa ilustracja. Proszę sobie zobaczyć, jakie one są ogromne, te obrazki, na dwie wielkie stronice. Wybrałam tę książkę, ponieważ może nie tyle, że od niej się zaczęła przygoda z czytaniem, ponieważ no, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, no to ja już troszeczkę na świecie, że tak powiem, sobie żyłam. E, lubiłam zawsze czytać, ale ta, e, ta pozycja jest naprawdę dla mnie ważna z tego względu, że w moich czasach mojego dzieciństwa, gdzie wychowałam się na bajkach Walta Disneya, To była książka po prostu rewelacja, tak prawdę mówiąc, ponieważ nie każdy miał tę książeczkę w domu. Można było sobie wypożyczyć w bibliotece i powiem szczerze, że bajki są tutaj przepiękne, jak sam tytuł wskazuje, najpiękniejsze bajki świata. Tutaj są różne bajki, na przykład, już tutaj mówię, na przykład Kopciuszek, Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków, Śpiąca Królewna, Pinokio, Robin Hood, Piotruś Pan, Alicja w Krainie Czarów, Księga Dżungli, sto jeden Dalmatyńczyków, Zakochany Kundel i różne inne. I teraz dlaczego mówię o tej właśnie książce? Ponieważ, jak już wspomniałam, jest przepięknie wydana. Jest to stara księga, ale najważniejsze dla mnie są tutaj bajki, które każde dziecko zna tak naprawdę, tylko że w troszeczkę nowym wydaniu, że tak powiem. A przede wszystkim, jeśli chodzi o właśnie o Walta Disneya, to jest też um, taka fajna tutaj informacja, bo na przykład tutaj o, mamy Kopciuszek, prawda? No i zaczyna się cała historia o Kopciuszku, jak to on sobie tam na tym balu radził i nie radził, ale najważniejsze, jeśli ktoś lubi bajki Disneya, to tutaj z tyłu jest zawarta informacja odnośnie filmu, ciekawostek z filmu i w jaki sposób był kręcony. Wiadomo, że to jest film animowany i zaraz tutaj bodajże jest, aha, powstawał w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, więc wtedy ta technika nie była tak bardzo rozbudowana, ale jeśli chodzi o Walta Disneya, to był po prostu takim cudotwórcą, jeśli chodzi o bajki, ponieważ te animacje stworzone przez jego, jego właśnie grafików, można tak powiedzieć, były na tamte czasy w sumie najlepsze. A wybrałam tę pozycję dlatego, że Jest to taka ważna książka w moim życiu, jak już powiedziałam. Poza tym są piękne tutaj, e, pięknie jest opisana e, i nikt nie wmówi mi, że czytanie książek nie poszerza horyzontów, nie poszerza słownictwa, wzbogaca słownictwo, e, rozbudowuje wyobraźnię, ponieważ musimy sobie to wszystko wyobrazić, to co jest słowo czytane przełożyć po prostu na, na swoją wyobraźnię i to jest wspaniała sprawa, ponieważ no, dla dzieci jest to fajna, fajna rzecz, ponieważ no, ja jak byłam mała, to sobie zawsze wyobrażałam te wszystkie przygody, czy właśnie Kopciuszka, czy Królewny Śnieżki. I to tak fajnie, fajnie po prostu zadziałało na moją wyobraźnię. Uważam się za osobę w miarę oczytaną. Nie mówię, że wszystkie książki przeczytałam, bo tak się chyba nie da, ale po prostu to, te książki, które czytam, przeczytałam, bądź jestem w trakcie czytania, chciałabym Państwu polecić, bądź nie. No nie ukrywajmy, są też takie książki, które no, w mojej opinii nie są najlepsze. Być może będzie okazja, żeby poznać moje zdanie, ale to jest tylko i wyłącznie sugestia z mojej strony. Każdy, wiadomo, ma, jest inny i po prostu jednemu się podoba, drugiemu się nie podoba. Ale wracając jeszcze do tej książeczki, to chciałabym przeczytać kawałeczek, dosłownie kawałeczek, jak to tutaj jest fajnie opisane. Fragment dosłownie. Bajka nosi tytuł, już mówię, muszę tutaj wrócić, Przygody Ichaboda zwanego Żurawiem. No, słownictwo jest dość trudne, ale bajka jest dość e, ciekawa i chciałabym dosłownie fragmencik przeczytać. Bez wątpienia najtrudniejszą do pokonania przeszkodą był kościsty Brom. Słynny on był w kraju ze swych jeździeckich umiejętności, w których nie dorównałby mu nawet najlepszy Tatarzyn. To są dosłownie dwa zdania, a już można, już jak będziemy czytać dzieciom, to już zaraz się rodzi pytanie, kto to jest Tatarzyn. I tu się zaczyna cała historia opowiadania, kto to jest. I myślę, że no, trzeba wyjaśnić po prostu, trzeba wyjaśnić słowo, żeby dziecko zrozumiało, o co, o co chodzi tak naprawdę.
Dlatego jeszcze raz polecam tę książkę dla dzieci, ale też dorośli z chęcią wrócą do tej pozycji. Ale mówię, nie jedna noc będzie, nie jeden wieczór będzie po prostu zaczytany, a bajeczki są przepiękne, bo to są naprawdę najpiękniejsze bajki świata. Jeśli ktoś się orientuje, jeśli ktoś wie, no to były baśnie braci Grimm, baśnie Perrault, różne takie właśnie dziecięce, dziecięce baśnie i bajki. I tu jest zbiór tych właśnie najpiękniejszych bajek. Dlatego z całego serca polecam. Są przepiękne ilustracje. O, na przykład tutaj. Śliczne są. I to na pewno dziecko zaciekawi. Taka właśnie ilustracja. Dziękuję serdecznie za uwagę. Proszę o lajki, o subskrypcje i komentarze. Czy odpowiada Państwu taka forma, czy, czy może coś zmienić. To jest mój pierwszy taki amatorski filmik nagrany właśnie z tej okazji, ponieważ obiecałam gronu na Facebooku, że to zrobię, a staram się dotrzymywać danego słowa i stąd właśnie jest ten filmik. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne, mam nadzieję już poprawione, bo na pewno coś tutaj nie gra, bo ja nie jestem też techniczna, że tak powiem, ale zapraszam na kolejne filmy, sugestie, ewentualnie też właśnie czy się podoba, czy nie. Krytykę przyjmę, nie ma najmniejszego problemu. Także zapraszam serdecznie do komentowania i do następnego razu.